Cześć, witajcie, to PatrykPasjonatGier. Witam was w kolejnym odcinku unboxingu na moim kanale. Życzę wam miłego oglądania. I teraz chcę zrobić unboxing z gry Indiana Jones i Wielki Krąg na PS5. Wiadomo, po polsku. No dobra. Indiana Jones i Wielki Krąg. Widzicie tutaj? O, bardzo fajnie to jest zrobione. O, tutaj jest Indy, <laughs> fajnie. PEGI 16 to ta gra ma i połączenie internetowe wymagane, tak, bo słyszałem o tym, że tutaj na płycie jest około tak 20-30 gigabajtów, jakoś tak, a resztę to trzeba pobrać z internetu, większość plików tej gry oraz patche. No dobra, tutaj jest też ten pasek, tutaj PS5, Indiana Jones i Wielki Krąg, bardzo to ładnie jest tutaj to zrobione. I tutaj wam to też przeczytam. Odkryj jedną z największych tajemnic historii jako Indiana Jones, jest rok 1937. Złowrogie siły przemierzają świat w poszukiwaniu sekretu starożytnej mocy związanej z Wielkim Kręgiem i tylko jedna osoba może je powstrzymać: Indiana Jones. Świat tajemnic czeka w tej wciągającej przygodzie dla pojedynczego gracza. I tutaj... Dobra, poczekajcie, muszę zrobić cięcie. Dobra, już jest po cięciu, moi drodzy widzowie, bo tutaj musiałem zdjąć. No, to oczywiście tutaj wiadomo, to było potwierdzenie zapłaty i tak dalej. No to tutaj był ten plastik ogólnie, no wiadomo. I tutaj, żebyście to bardziej to zobaczyli, o ten środkowy tutaj, dobrze. Jesteś Indianą Jonesem, akcja z pierwszoosobowej perspektywy, pełna rozmachu globetrotterska przygoda, tak. A ja wiem, co to znaczy globetrotterska przygoda. To to, że podróżnika odkrywcy. No i w sumie Indiana Jones jest takim podróżnikiem odkrywcą, no i to bardzo, bardzo fajnie tutaj napisali, że pełna rozmachu globetrotterska przygoda, gra dla jednego gracza, co najmniej 135 gigabajtów. To naprawdę dużo. Funkcja wibracji i efekt trigger obsługiwane, no to jest super na PS5. I tutaj jest bardzo ważna informacja, widzicie to? O PS5 Pro Enhanced, tak, że to jest ulepszenie, że ta gra ma to ulepszenie dla tej mocniejszej wersji PS5. Mam na myśli PS5 Pro, tak, no PS5 Pro jest mocniejsze, no to prawda. I 16, i PEGI 16, znowu przemoc i Ultra HD Blu-ray. Dobrze, i teraz to spróbuję to, dobrze, to tutaj zdjąć folię. Okej, dobra.
Okej, udało mi się, o. Dobra, bo ja z tym walczę, okej. Dobra, muszę też jeszcze trochę tym nożykiem. O, udało mi się tym nożykiem, o tutaj, o. Bardzo dobrze. Dobra. O, super, zarąbiście. O, udało mi się zdjąć tę folię. Wybaczcie, że to tak długo, tylko musiałem się skupić. No dobra. No już sobie poradziłem. O, już folii nie ma. Dobra, i to tak też to wygląda. O, bo tutaj też to wcześniej to trochę mogło tutaj zasłonić, no. O, dobra. O, to teraz wam to jeszcze raz tutaj pokażę. Dobrze, i teraz chcę to otworzyć. O. I tutaj jest tylko sama płyta Indiana Jones and the Great Circle, tak, czyli Indiana Jones i Wielki Krąg, tak, dokładnie. A po angielsku to jest tak Indiana Jones and the Great Circle, o, dokładnie, o. Indiana Jones and the Great Circle, o. No, dobrze coś kojarzę, o. I tutaj jest na PS5, wiadomo. I tutaj, o, tutaj jest płyta, no. I ogólnie to też zapraszam do obejrzenia tej serii Zagrajmy Wy na moim kanale. Mam tylko taką nadzieję, że ten unboxing bardzo wam się spodobał. Proszę, zostawcie łapkę w górę oraz jakiś komentarz oczywiście pod tym odcinkiem, pod tym, wiadomo, unboxingiem. I też wyjątkowo poproszę o subskrypcję. No dobra. I teraz to będę musiał tam zainstalować sobie tę grę. No dobra i okej, no i ogólnie to ja wam też, jeśli ktoś już ma tę grę na PS5 czy Xboxie Series X, bo też jeszcze było, a tak, i jeszcze też była ta wersja na PC, to ja wam ogólnie życzę miłego grania w ten tytuł. No bo to jest zarąbista gra. Dzięki tej grze obejrzałem, tak się pochwalę, te trzy części, które wyszły w latach 80., tak.
Pierwszą część, drugą i trzecią, tak, te trzy części wyszły w latach 80., tak, <laughs> dokładnie. No, dobrze kojarzę, tak, bo to sprawdziłem w internecie jeszcze wcześniej, tak. Dobra, to wszystko, co ja wam chciałem powiedzieć. Ja wam życzę miłego dnia. Papa, do zobaczenia. Papa.